Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Kipel Gaming i witam was w nowej serii Minecraft. To będzie taki, s- no tamta seria się nie udała, nie jakoś nie pasowała mi w ogóle, więc robimy nową siedem odcinków. Jak te przez te siedem odcinków bijecie po pięć łapek w górę, to zaczynam e, robić e, zaczynam robić ciągłe odcinki z Minecrafta singla, a potem może e, uda nam się zrobić jakiś Minecraft na modach. Więc będą duże przygody. Dużo przygód będzie. Na razie mamy... O, aha, na hita ją zabiłem, lol. Dobra, na razie zabiera, zbieram sobie pierwsze itemki. Wziąłem sobie skrzynkę, bo... No, mam już o, od razu jakieś itemki. E, tamta seria się zapowiadała tak super, ale niestety miałem cały czas jakieś bugi z, związane z... Mm, jak wychodziłem z gry, to mi usuwało cały czas itemki i musiałem je zbierać od nowa, więc mam nadzieję, że w tym akurat świecie tak nie będzie. Spróbuję dzisiaj znaleźć pier- pierwszy diament, to by było kozacko. Albo najpierw kopalnia i jedzenie, bo nie mamy w ogóle jedzenia. Albo wioskę by się przy-, wioska by nam się najbardziej przydała. <clears throat> Żeby mieć jakieś podstawowe itemki, bo w wiosce zawsze są. I nie przedłużam, bo cały czas gadam. No. Możemy jeszcze, e, jeśli wam się spodoba ta seria, możecie zostawić suba, łapkę w górę, a oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić e, kolejnych odcinków z tej serii. Jeszcze raz wam mówię, że będzie to maraton siedmiodcinkowy. Codziennie odcinki będą się pojawiały o godzinie siedemnastej zero zero, więc wpadajcie, codziennie odcinek z Minecrafta. <clears throat> Dobra, bo ja tak ps-, cały czas mówię i mówię. Dobra, mamy już pierwsze rzeczy i idziemy zwiedzać. <clears throat> Pozbierałem najpierw... O, zima, najgorzej, jak ja nie lubię zimy. Okej. Przydaje nam się na pewno skóra, żeby zrobić e, książki do enchantu. Dobra, ale ja ich kurde miażdżę. Na jednego hita biorę to wszystko. Zjemy na chwilę jedną rybkę, żeby nam ten... Żeby nam się nie... tak szybko nie traciło H P. I spróbuję znaleźć cave'a pierwszego i chyba tutaj akurat widzę. O wilku mowa. Co to za cave'ik? Czekajcie. Mam cztery pochodnie.
O, jest yy, węgiel. Przyda nam się na pochodnie. Więc jeszcze piszcie w komentarzach jakieś rady, żebym co mogę zrobić. Bo pierwszy raz gram na tej wersji, jest to wersja jeden kropka czternaście kropka cztery, więc najnowsza wersja, jesteśmy na czasie. I tak, dobra, tutaj mamy trochę jasno, bo wbiło nam słońce. Dobra, będziemy mieli na patyczki, więc kozacko. Przepraszam za moją chrypę, ale ja mam taką od... Od... Odkąd przychodzę mutację, jak mogę tak po-, mogę tak to powiedzieć. Nic tu nie ma, ale gówno kopalnia. Dobra, zbierzemy jeszcze trochę tego bruku, żebyśmy mieli podstawowe narzędzia i będzie gites. Staram się nie zamulać jakoś tej serii i będzie git. <laughs> Nie, dobra. Lecimy z, lecimy z szukaniem kopalni. Są cały czas tutaj takie małe gówienka, a to nie są kopalnie. Tylko małe gówienka. <clears throat> Blas, blas, blas. Zamknij. Czemu to jest wszędzie zima? Jak ja nienawidzę zimy, nie wiem czemu. Fitman. Dobra, e, co ja chc-, musimy iść na nasz biom kochany, czyli nie zimę. Mamy już na łóżko, więc będzie kozacko. Chociaż przeżyjemy. Zamknij się. O, koniki, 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 to ja lubię. Dobra, zabijemy to wszystko. I zrobimy sobie z tego to. A to takie białe, piękne. I jakie ładne. A nie, to są alpaki, lamy to są. Jezu. Jakie agresywne. Skra! Skr, skr. To jest ku. Czekajcie. Ta, ma, ona ma na tym. Dawaj no. Będziesz moja. Ja to wiem. Nie wiem, po co nam lamy, więc... A one e, z nich się dos... Ale pluje wariatka. No pluj, śmieci głupi. Nie umiesz pluć? To pal gumę. O, dostajemy skórę, więc kozacko. Słyszałem chyba szkieleta, więc... Nie, jednak nie. Dobra. <clears throat> Bo my na razie nic nie zrobiliśmy, a już minęło chyba... Już, o kurde, już minęło pięć minut odcinka, my jeszcze nic nie zrobiliśmy. Więc jest słabo. No pluj na mnie, śmieci głupi. Dobra, dawaj skórę, bo ci nara. <clears throat> Będzie skóra, na pewno się przyda. Dawaj skórę, a nie plujesz. Problem masz jakiś. Uuu, creeper i zombiaczki, jak ja nienawidzę takich, takiej taczki. <laughs> O, mamy wreszcie jakąś jaskinię, która nic nie robi, bo tylko jest węgiel. I nie mam co zjeść, więc jemy rybę.
Mam anoreksję, porcje muszę zjadać większe. Mówi Fitman. Dobra, możecie w komentarzu napisać, kto dotrwał do tego momentu, może napisać tego. Może w komentarzu napisać lama, a ja przypnę mu serduszko i będzie fajnie i każdy będzie ucieszony. Więc no. Tak, tak, skupiłem się na zbieraniu, mm, tworzeniu kilofów. Dobra. Mm. Co jest mocniejsze? To? pięć, dziewięć. O kurde, czemu siekierki są takie mocne? Ale i tak będę bił mieczem, bo jestem debilem. O ty wariacie. Dobra, pięknie. Jestem po prostu łowca potworów. Zabiłem jednego potwora i już jestem łowcą. Widzicie, jak to się robi? O ty wariacie. O fuck. Wysadź swojego kolega. Aaaa! Aaaa! <laughs> O kurde, ale się zesrałem. Aaaa! Dobra, lecimy dalej do tego cave'a, bo jest większy trochę. Ale dalej nic tu nie widzę, ja pierdzielę. Dobra, idziemy w podróż, a nie jakieś cave'y lutujemy. Małe. Nic nie warte. <clears throat> Dobra, lecimy, bo nic nie zrobiliśmy, a już jest prawie dziesięć minut odcinka, więc słabo. Ale fajnie, że tak sobie spędzamy czas, tylko mało robimy na tym odcinku. Ja pierdzielę, jeszcze ocean, no kurde. Czy to jest kawałek oceanu, czy to jest ocean, ocean? Chyba ocean, ocean. No możemy sprawdzić w każdej chwili. O kurde, co to? Ja to słyszę coś. O, jest żelazo! Ale kozak. Dobra, pierwsze żelazo. Najsik. Chciałem znaleźć dzisiaj diamenty, ale chyba to jest nie, niemożliwe. Proszę, żeby to tylko był taki mały oceanik. Chyba nie. Ale wodos... Ja pierdziu! Ale mamy wodospad. Ale kozak. Wodospady się fajnie wchodzi, łatwo bardzo.
Dobra. Jesteśmy na samym szczycie Mount Everestu. Skaczemy stąd? Skaczemy. Dobra, koniec naszej przygody. Nie no, żartuję. Ale jestem śmieszek, co? Dobra, co to jest? Wow, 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 zielony barwnik. Mamy zielony barwnik chyba. Jaki kozak. Jeszcze ja chcę tego. Co z tym się... Jo! Jak galaktyka jakaś. Ej! Co mnie biło? A, bąbelki, dobra. Luz, luz. Kurde. Dobra, starczy nam tego zielonego. Nie. Wodorosty, co? Co się robi z wodorostów? Nic. A można je zjeść? Wodorosty... Nie można, ale może możemy je upiec. Czy nie da się wodorostów piec? Powiedzcie mi, powiedzcie mi, co można zrobić z wodorostów. O kurde, już pierwsza noc. Mam anoreksję. Porcję muszę zjadać większe. Dobra, ja muszę się zaraz tu gdzieś osiedlić, kurde. Wow, co to jest? To się... Piramida, czy co? Aha, jeszcze gorzej wylądowaliśmy, kuła, na pustyni. Ja pierdzielę. A może mu tutaj coś będzie. O, większy cave'ik jakiś. Ale chyba nie. A może? A jednak nie. Dobra, idziemy tutaj. Kaktusy jakieś. A to? Daję patyki. Kozacko, dobra. Nie muszę robić patyków. Dobra, idziemy do trzciny. To nam się przyda na pewno trzcina. Dobra, na razie nie zjem, bo ten. Zrobimy. Czemu ja tak wolno pływam? Aha, bo jak nie zjem, to nie... Oj. O fuck! Creeper. Kiedy ja mam trzy H P, to jest zły pomysł, żeby się z nim bić. Co to jest? Szkielet? O fuck, szkielet. Ja pierdzielę. Gdzie ja wylądowałem? Gdzie ja wylądowałem? Co to? A to lawa pewnie. Ja tam nie idę, bo tu są szkielety wszędzie. Ja się boję. Nie no kurde. Dobra, ja się tu wkopuję.
No czemu tu są same piaski głupie? Dajcie mi spokój z tymi piaskami. Ja nie chcę żadnych piasków. Dobra, oświetlimy sobie. I wkopiemy się tutaj. I przyśpimy pierwszą nockę i pójdziemy dalej eksplorować. Ja pierdzielę, piasek. Najgorzej. Dobra, mamy już takie coś i takie coś, więc tutaj... Aha, tu trzeba, tu trzeba będzie się wkopać dalej. Tutaj nie ma tych. Cobblestone'u tu nie ma. Jezu, ile tu się wkopuje, żeby był cobblestone. <clears throat> Matko, jak ja piramidę będę robił. Pewnie w piramidzie zamieszkamy, co? Dobra, jak ja tu znajdę cave'a, to będę w szoku. W takim gównie cave'a będę. Dobra, starczy nam tego i lecimy do góry. Eee, dobra. To zabierzemy sobie, bo jesteśmy biedni i nie mamy pochodni. Piec i tak. I żelazo najpierw. O, jaki fajny dźwięk. I teraz łóżko zrobimy. Mamy, mamy białe łóżko. A mogę zrobić takie? Zielone? Nie. A tak? Szkoda, że nie mogę. Dobra, tutaj sobie powiększymy tą bazę do sypialni. Nie mam czasu na twoje. O nie, bo nam... Dobra, idziemy spać. Już jest y, trzynaście minut odcinka, my nic nie zrobiliśmy. No kuźde. Dobra. To odkładamy. Albo nie, bo ja tu nawet... O, może tutaj zamiesz... Nie, no nie ma co tutaj mieszkać. Dobra, idę pokopać jeszcze chwilę. Buduję farmę. Dobra, lecimy, lecimy w dół. Jutro też się pojawi odcinek o osiemnastej zero zero, więc wyczekujcie, wyczekujcie. Ten odcinek się pojawi, nie wiem o której, tak gdzieś o piętnastej max. Bo ja zaraz spadam i jadę do... Jadę gdzieś, idę. Dobra, starczy nam tego. Blas, blas, blas. Poza odcinkami sobie pokopię trochę, żebyśmy mieli więcej itemków, więc... Będzie lepiej trochę. Okej, bo miałem jakiegoś laga. Mamy żelazny kilof. A na razie pokopiemy tym. Kamiennymi, żeby nie tracić. Dobra, uciekałem stąd, ja tylko chciałem się przespać.
Dobra, bo tu nudno jest. Zbieramy wszystko. O fuck, co to jest? Co to było? Jak się zsrałem. No właśnie, nie mogę biegać, bo nie mam bełsztyk. <gasps> Co? Co to jest? Ktoś tu mieszka? Czekajcie, tam jest jakaś kopalnia. Co to jest? O fuck, to jest ten śmieć głupi. Ja nie chcę z nim się bić. Ja się go boję. O fuck. Daj mi spokój, typie. Daj mi spokój. Ja ci nie lubię. Dobra, zginął. A, a, ja się go boję. A, Jezusie. Dobra. Zginął, dobra. Ja pierdzielę, co to za wioska? Co to jest za komin? A tu ich będzie wie... O, fuck! Nie, następny! Ja się bo... Idę po trzcinę. Ara. Ja bym się tam jakoś zakradł. Co to jest? A, dirt jakiś. Dobra, mamy trzcinę. O, króliczki polne, szczury. To są szczury czy króliki? Króliki. Chodź tu, zgiń. Ro, ro, ro. A ja nie mam cela. A, jakie one szybkie są wariaty. Dobra, biłem się z nim, ja nie jestem słaby. Trzeba uniki robić. A! O, nie trafił śmieć. Jesteś słaby. O, teraz trafił. Rozginął. Więcej ich będzie? Dobra, ja robię teraz akcję. I to będzie akcja końcowa odcinka tego. Mamy takie itemy. Jak z nimi zginiemy, to po prostu zaczniemy od nowa. I tyle, nie ma się co bać. Lecimy tam. O fuck, wyrzuciłem dwie rzeczy. Jestem debilem. Ze stresu chyba. Szybko. O co tu chodzi? O fuck, idzie tu ktoś. Czemu tu nic nie ma? Czemu tu nic nie ma? Jak... Jest! Jest, mamy kuszę, mamy kuszę, mamy kuszę, mamy kuszę. Zabuduj, zabuduj. Dobra, zabudowałem, nie wejdą tu chyba. Dobra, zamknij się tam, gościu, w dupie cię mam.
Hmm. O, mamy kuszę, mamy kuszę, lol. I sześć strzał. On tu jest? Jo pierdziele. Tam jest kanion, mamy kanion. Ile ich tu jest? Mamy biom grzybo... <laughs> On się fajnie celuje. Nie, ja nie umiem z tego strzelać. A! Nie strzel byka. Dobra, zabieramy ci skrzynkę, słabiaku głupi. Ha! Dobra. O! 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 Dobra, zginął. Debil głupi. O nie, oni tu idą, oni tu idą, oni tu idą chyba. Ale nie przyjdą, są debilami. Ja pierdzielę. Dobra, zamykamy to. Weź, daj mi spokój. Ha! O fuck! Pa ile ich tam jest? Ja pier... <gasps> Zabiłem chyba. Dostał. Ale debile. Jeszcze mam trzy strzały. Zabiłem! Dobra jest ta kusza. Prawdziwy, prawdziwy rozbójnik to ja. Dobra, zabijamy ich. Nie mamy już strzał, o matko. O fuck. Dobra, ja się tu muszę przespać zaraz. Żebym tu nie stracił itemów. O fuck. Nie, oni idą za mną, co za debile głupie. Patrzcie, co oni robią. What the fuck? Ale fajne sztandary mają. Ja chcę takie. Anoreksję muszę zjadać. Dobra, lecimy po sztan... Jo! Patrzcie, co ja mam. Będę miał sztandar zaraz. Gdzie jest ten sztandar głupi? Dobra, tutaj. Ha, ha, ha! Jak mnie wkurzają oni. Ha! Ja to biorę, zabieram wam to, słabiaki. No i mam. Złowieszny sztandar, błękitny rąb, jasno-szara podstawa, szary słup, jasno-szare obramowanie, czarny poziom pas. Co? O co z tym chodzi? Ale ładnie to wygląda. Można taką pelerynkę zrobić. Kurde, ja bym poszedł na nich, tylko ja się boję straszliwie.
Mówi trener. G. O nie. Ja to chcę. Nie, to spadło! O nie, mój baner. Dobra, ja po niego idę. Jak coś, to ginę. A nie, bo ja nie zrespię się. Nie mogę spać podczas burzy. Team set die. Nie mogę. <laughs> Nikt. Jo, tam jest ich strażnik. Z banerem na głowie. Ja. Nie no, oni za mną dalej chodzą. Pa, wpadł debil głupi. Następny. Dobrze im tak, nie wpadają. O to chodzi. Pa, zaraz wpadną debile. Pa, zaraz wpadnie. Następny. Idiota. Dobra, ile jest już minut? dwadzieścia jeden minut odcinka, o matko. A ja chcę iść do tego kaniona. Iść tam? Jakby co, to się zabudowywujemy. Trzy, cztery. O kur... O fuck. O fuck. O fuck. Zabiłem! Ha! Nóżki, nóżki. O nie, mój kilof. Chodź tu, pacanie. O ty kurde. No strzelę. Jesteś za słaby, co nie? Żeby strzelić. Ała! Chyba jednak nie. Zginął. Następny. Żelazo. Dobra, jest, udało nam się. Wyjdź. Wyjść z tamtej pat- patologii. Dobra, słabiaki jesteście i tyle. <laughs> Ale mamy kuszę, więc jest kozak. Dobra, pierwsze żelazo. Nie, nie, nie pierwsze chyba. O ty skurczybyku. Tu tam stoi ten śmieć? Ta, to ten śmieć. Dobra, ja się z nim biję na, na gołe klaty. Chodź tu! Chodź tu, downie, boisz się? Ale się boi, patrzcie. Tak się boi. A ty skurczybyczku. Boisz się po prostu. No i widzisz, zginąłeś. I druga kusza, elo, łatwo. Słaby jesteś i tyle. <laughs> Lepszy był. Lepszy byłem. Dobra, ostatnia pochodnia.
Co to jest? A, kwiatek i żelazo. Dobra, mamy już pod dostatkiem żelaza na chwilę obecną. Więc dobijemy tak do dwustu, dwudziestu, dwudziestu ośmiu minut i będzie gites. Teraz jest dwadzieścia cztery. Dobra. Okej. Próbuję fanbase. Blas, blas, blas. Nie grniesz pas. Dobra, mamy już pochodnie, więc jest kozak. O kurde. O kurde. Co ja robię w ogóle? Dobra, mamy żelazo następne. O fuck, następny kanion, kozak. O nie, szkielet, jak ja nienawidzę szkieletów, Boże. Czy może coś być gorszego od szkieletów i od tych śmieci głupich, co... Oni tak robią, chyba. Jak się teraz nie upokorzyłem. O, nie, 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 nie. Nie bij mnie. A! A! Szkielety są chociaż mądrzejsze niż te downy. One też mają więcej do zaoferowania. Ulala. Nara, śmieciu. O no, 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 no. O no! Fuck! Dobra, zabiliśmy jednego, teraz drugi. Chodź tu, downie głupi. O! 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 Dobra, nie wyjdą tu. O matko. O matko, ja muszę zjeść. Jeden. Au! Dobra, zginęli. Ha, łatwo, jestem najlepszy. Dobra, żelazo. Zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Mamy dwie kusze, jeden łuk, fajnie. Przyda się, przyda się. Jaki wielki kanion, nice. Wreszcie znaleźliśmy coś porządnego. O, żelazo. Ale fajne itemki zdobyliśmy. A. Nigdy nie kop się pod siebie, to jest najważniejsze. Dobra, chyba w tej jaskini zakończymy ten odcinek. Więc jest już dwadzieścia sześć minut, więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, mamy takie itemki. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i oczywiście nie zapomnijcie napisać jakiegoś fajnego komentarza, co mam dodać i co... co ee, jak mam lepiej grać na tym, tym, na tym, oto, o tej właśnie wersji, więc to było na tyle i cześć!